Dzień dobry, witam z tej strony Kubi, Minecraft Meister, nie? Uuu, niedługo Prop Meister będzie, o cholipka, ten to wariat. Słuchajcie, przed wami oczywiście Minecraft R T X, ale no, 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 honey, no, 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 wy już wiecie po tytule, że to nie będzie odcinek, że o, hop, chodźcie sobie mapkę obczaimy, zobaczcie, o jak ładnie tutaj słonko, ten y, światełko, tiru riru. Nie, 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 takich materiałów już jest pierdyliard. Chociaż taki jak w tej chwili chcę nagrać też jest na bank dużo. Ale co dzisiaj będziemy robić? Będę budował, widziałem już to na innych kanałach zagranicznych, tak, inspirowałem się zagranicznymi kanałami i będziemy budować um, moje mieszkanko. Będziemy budować ten pokój, będziemy budować pokój, w którym śpię, y, łazienki, kuchnię, wszystko inne. Tak więc let's go, słuchajcie. Wczoraj wpadłem na ten pomysł, żeby tak sobie nagrać, jak leżałem w łóżku już i nawet nie przemyślałem tego, jakie ja chcę kolory tutaj w tym wszystkim. Wiem, że będziemy dużo, kurczę, może nie terakoty, ale betonu będziemy używać. Beton jest fajnym klockiem. W tym pokoju mam y, kolory takie jak ten, takie jak ten, to tego się możemy pozbyć. Białego tutaj nigdzie nie ma, o, chyba że sufit. O, no to sufit sobie tutaj też można zrobić i chyba tych dwóch kolorów się tylko będziemy trzymać. Tak, zacznijmy od mojego pokoju, bo jest taki najłatwiejszy, że to tak ujmę do zrobienia. I co jeszcze tutaj mam? Dywanek mam. Dywan, to dawaj mi wełnę, tylko że ja mam jasno-szarą czy szarą? Kurde, ona jest taka chyba dość szara, ale zrobimy na dwa warianty, proszę bardzo. Co jeszcze tutaj będę robił? Będę robił podwójne ściany, żeby każdy pokój miał, że to tak ujmę, inny kolor. Tutaj tą pi- pierwszą ścianę, tą po swojej prawej mam w takim kolorze. W takim kolorze jest pierwsza ściana. Okej, myślę, że tyle wystarczy. Lecimy teraz w bok. Tylko też tutaj chciałem zrobić, o, zrobię tak, że jeden klocek to jeden metr i bym tutaj sobie zrobił cztery na dwa i pół klocka. To tak troszkę nie bardzo, więc zrobimy to tak um, w miarę dobrze. Y, tutaj, o właśnie, bo wy żeście, kurczę, nie widzieli tego, jak ja mam tutaj w pokoju. Y, to zróbmy tak, okej. Myślę, że taka długość wystarczy. I tu, tutaj będzie szafka, tutaj będzie moje biurko i tutaj będzie przestrzeń hehe wolna. Dokładnie. I tutaj mam tak. Na tej ścianie jest o. W ten sposób. Jest tutaj okno. Dobra. Zrobimy sobie takie okno, bo to takie okno będzie ładne. I na tej ścianie przed sobą mam takie kurde paski. Na tej ścianie mam paski. Aczkolwiek jeszcze tutaj w rogu, ty no to, to wygląda jak mój pokój, autentycznie. Ale jeszcze tutaj w rogu, słuchajcie, mam tego, mam piorun. Mam piorun flasza, to może pierw, e, tak właśnie wygląda mój pokój obecnie.
To jest mój pokój. Tą ścianę, to jest właśnie ta ściana. Dziękuję, dobranoc. Tak to wygląda. Jeszcze sufit możemy zrobić biały. To będzie domek oczywiście, który będzie miał tylko i wyłącznie interior. Nie będę się skupiał na tym, jak wygląda z zewnątrz, bo będzie wyglądał paskudnie. <laughs> Ty, no autentycznie, jakbym wchodził do swojego pokoju. Ale ja... O Jezu, jak to jeszcze ładnie wygląda ten R T X. Słuchajcie, niby Minecraft, ale przez tego R T X-a to całkowicie, kurczę, zmienia światopogląd. Dokładnie. Generalnie to ja bardzo dawno tutaj, to, to znaczy, no miałem ostatnio remont y, robiony, ale ten remont był tylko w dwóch, trzech pokojach. Tak więc nie do końca wszystko jest jeszcze zrobione. Na przykład w przedpokoju mam tak, tak brzydkie, mam o, takie kurde trochę jak w Simsach było kiedyś, no nie? Ta, tak się robiło albo coś w tym stylu, poczekajcie. O, jakoś tak, jakoś tak to tu, tu, tutaj mam. Takie płytki, chociaż nie, one są bardziej takie niebieskie i są jeszcze w poprzek. O, no to, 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 to będzie lepiej. Okej, zróbmy tak, to jest przedpokój, ale ja przed przedpokój, przepraszam bardzo, ja to chciałem troszkę dalej, gdyż iż ponieważ, gdyż iż ponieważ yy, będę robił podwójne ściany, żeby kurczę wszystko miało swój własny kolorek, a nie żeby pokój, który yy, będzie tu obok, będzie miał to. Nie, no, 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 no. Dobra, i zróbmy może starszą wersję, jaką miałem, kurczę, bo w tej chwili mam na, na ścianie taką mozaikę dekoracyjną z takim brokatem, więc czegoś takiego tutaj nie osiągnę. Ale wcześniej miałem, kurde, pomarańczowe ściany i to były pomarańczowe ty, chociaż pomarańczowy proszek by był dobry, to znaczy proszek, jakby zrobić biały proszek, <gasps> przecież to będzie... Jako że to jest próg od klatki, to może być innego koloru, dokładnie. Ej, czemu te drzwi się niszczą? A, bo muszę w ten sposób to położyć. I teraz będzie działać? Działa. Mistrzostwo świata. Tak, tak, tak to wygląda właśnie u mnie w domu. I tutaj jest wejście do drugiego pokoju, tylko skoro my chcemy tutaj y, ściany mieć różnego koloru, to trzeba zrobić w ten sposób. Okej, mam taki ciemny parkiet, tylko że kurde zapomniałem, jakie ściany mam tam. Która, która ściana ma jaki kolor. Poczekajcie, idę sprawdzić. Ty no, chłop zapomniał, jak ma w domu u siebie, jak, jakie se kolorki wybrał. Ciemny, ale jaśniejszy kolor. To dobra, to ten ciemny, ale jaśniejszy kolor mam na tej ścianie tutaj. Na tej ścianie tutaj. Proszę bardzo, gościu.
Yy, tutaj też okna będą i tutaj też będzie wyjście na balkon, to dobrze, to zróbmy to tak, w ten sposób. I tą ścianę mam jeszcze taką. Mhm. Dokładnie. I mam taki fajny, ciemny parkiet, który tak ładnie z tym wszystkim kontrastuje. Okej. Mniej więcej w ten sposób to, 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 to wszystko wygląda. Tutaj... Dobra, tutaj to się jakoś później zrobi. No i tutaj jeszcze, o, w ten sposób. Tutaj tak. Proszę bardzo, tutaj będzie wejście w tym stylu. Tylko że wszędzie muszę, kurde, zrobić drzwi. Bo inaczej, w innym przypadku nie będę miał swojej dekoracyjnej mozaiki na przedpokoju, <laughs> jakby. Mam jeszcze coś takiego, takie wiecie, taki styl troszkę... Hmm. Troszkę taki styl y, lata dwa tysiące bardzo dawno, nie? <laughs> Że na ścianę się kładło taki, kurde, tak, taki, taką imitację piaskowca, nie? To właśnie mam coś w tym stylu na tej ścianie. Dokładnie. I tutaj obok mam kibelek, bo mam osobno kibelek i mam osobno łazienkę. Okej, słuchajcie, trochę przyprogresowałem, tak się nie odzywałem, bo, no bo byłem skupiony na budowanku, nie? Bo to jest całkiem fajne, tak wam powiem. Jak, jak tak to robię, buduję, to tak mówię, ty, ale jaja, to wygląda naprawdę, jakbym był u siebie, nie? No w sumie o to też w tym chodzi. No i te, teraz już robię, y, ostatni pokój robię i później będziemy wykańczać, o, co zrobię też z wami, że będziemy sobie stawiać wszystkie meble, ale póki co wszystkie ścianki. Y, I na której ścianie jest jeszcze to bordo? Albo nie, bordo jest tylko na jednej ścianie. No tak, na tej ścianie tej, gdzie jest łóżko, dokładnie. O nie, zepsułem. Widzicie, nawet chłop, kurde, nie zna swojego własnego mieszkania. God damn it, bordo jest tylko na tej ścianie. Bordo jest na tej ścianie, jeszcze tutaj na samym środku ściany jest taka, taka kurczę, artystyczna płyta, no nie? To, to jest płyta, kurde, z takiego betonu, ma taki fajny lakier, który w miarę tego, to znaczy w miarę tego, w zależności tego, jak światło na, na to pada, to daje różne odcienie i to wygląda bardzo fajnie. Natomiast reszta ścian jest dość jasna, dość biała. Tylko że nie jest biała, tylko jest właśnie taka, taka przydymiona biała. O, widzicie, Kubson się zna na, na kolorach. Dokładnie. Dobra, to zróbmy tak. Później wam oczywiście też pokażę, jak to wszystko wygląda. Hehehe. Ym, z zewnątrz, chociaż nie ma tutaj nic ładnego. I to okno jest tak właśnie dziwnie od razu przy tym. To zróbmy to w ten sposób. I czyżby to było skończone? Nie no, jeszcze tutaj trzeba zrobić, ale tutaj to poczekajcie, co tam jest? No niech będzie ta ściana, bo tutaj i tak z każdej strony jest e, zawalone szafą.
Szafa jest po tej stronie i po tej stronie mm, ściany do samego sufitu. I też, kurde, śmieszność, bo każdy pokój ma biały sufit. He. Chociaż lepszy by był efekt chyba, jeżeli bym to robił bez R T X-a, nie? Bez tych, kurde, światełek, tego wszystkiego i później bym sobie je nagle odpalił, to, to by miał jeszcze większe wow niż mam wow w tej chwili. Uuu, no. Jest właśnie takie światło. A drugie światło mam e, tutaj. I do, dokładnie, to, to jest mój kadr, który w tej chwili właśnie widzicie. Mhm, pięknie. I mogę sobie otworzyć tutaj szafeczkę, no nie, tutaj tak, dokładnie mam komodę. Proszę bardzo. I mam tutaj jeszcze biureczko, tylko że biureczka chyba sobie tak do końca nie zrobię, bo biureczko mam z czarnego materiału, to znaczy no czarny lakierowany kawałek deski, no nie? To sobie zróbmy to biurko po prostu z ciemnego schodka. To będzie to. I biurko jest tak, i biurko jest tak, i tutaj na środku, proszę bardzo, mój czarno-czerwony fotel, niech będzie o taki. Niech sobie to leży. Albo to, to biurko to mogę jeszcze o jedno dalej chyba zrobić, nie? Żeby tak było, że fotel jest na środku. O, proszę bardzo, tak to właśnie wygląda. A tutaj na środku mam dwa monitory, nieważne. Tylko że tutaj jakoś mi ciemno nadal. Chyba muszę jakieś zrobić światło u góry. Zróbmy światło z tego, poczekajcie. O, widzicie, teraz to wygląda. Tylko że time set osiem ja potrzebuję. Chociaż z tą jedną lampą chyba bym zrobił. Jedna lampa dokładnie. Yy, let's go. Idziemy dalej. O Jezu, tutaj jak jest ciemno, autentycznie. Tu jest strasznie ciemno. I tak, mam lampę tutaj, tylko że u góry jest chyba bardziej taka lampa, bo ona daje takie bardziej żółtawe światło. Dokładnie. I jeszcze mam tutaj jedną lampeczkę, ale to chyba sobie zrobimy w, jako latarnia, bo to jest taka lampeczka y, naścienna, czyli może być o w ten sposób. Jest, jest, jest good. Ty, no autentycznie to wygląda jak moje mieszkanie, ty, ale mam mindfucka. Tutaj mam wiatrak, ale ten wiatrak ma białe lampeczki, bo sobie takie zamontowałem, czyli zróbmy to w ten sposób. Yy, tutaj też zrobimy białe raczej szkło. Nie będziemy kombinować z jakimś innym szkłem. I tutaj zrobimy wszystko jako szkło. Nie będziemy robić balkonu, bo balkon by był po prostu bez sensu w Minecrafcie. Yy, dokładnie, ale tutaj mam fajny dywan, kurde. Dywan, proszę bardzo, na samym środeczku. Prawie na samym środeczku. Okej, chyba zrobiłem to, co chciałem zrobić. Yy, nie wyszło tak dokładnie tak, jak chciałem, ale wyszło cacy. Dobra, okej, to chodźmy. Wchodzimy do mojego mieszkania. Proszę bardzo. Dałem jakieś tutaj de- decoration, żeby, żeby było jakoś to, wiecie, żeby to jakoś wyglądało. No i oczywiście na lewo, proszę bardzo, mój pokoik się znajduje. Kubsik sobie tutaj teraz właśnie nagrywa, proszę bardzo. No i tutaj, kurczę, szkoda, że wy tego nie widzicie. To znaczy szkoda, że tego się nie da zrobić jakoś tak w Minecrafcie, żeby ten kurde piorunek tutaj był. To jest ten sam piorun, co mam Kurde, na tej ręce. <laughs> Wziąłem sobie go, odrysowałem, jaki byłem dumny, to jest po prostu masakra. No, ale wygląda to w ten sposób. Komodę sobie można otworzyć, można sobie schować na przykład schody. Przecież wszyscy, kurde, trzymają schody w komodzie. Let's go dalej, tylko nie rozumiem tego, co, co, co tutaj się dzieje z tym tym. Tutaj jest pokoik mojej mamy, tutaj ma swój, swoje łóżko. No troszkę tutaj Kuba żeś zepsuł, bo to chyba powinno być o piętro dalej. Albo tutaj zrobić coś w tym stylu. No nie wiem, moja mama siedzi na, na podłodze, tutaj ma szafkę z telewizorem. Proszę bardzo, tak to wygląda. I kolejna szafa. Idziemy dalej, idziemy tutaj po prawej, kuchnia. Z kuchni jestem chyba najbardziej za-, zadowolony, bo to wyszło dość fajnie. Blacik mamy taki długi aż do okienka, proszę bardzo, półeczki. Nasza kuchnia jest pomarańczowa, pomarańczowe meble, kuchenka u mnie się bez przerwy dymi, nie? To po, przez to jestem taki, taki świrnięty, bo nawciągam się czegoś, kurde, jakiegoś gazu albo co, no nie? Lodóweczka piękności, kurde, no i kibelek. Tak, tutaj jest tylko kibelek i jest taka z tyłu szafeczka, gdzie tam y, korzystamy z tego jako spiżarnia. Y, dalej, kurczę, no tutaj jest jeszcze pralka, ale nie chcę tutaj nic stawiać, bo się wtedy łączy brzydko. Y, tak, prysznic mam tu w rogu, umywaleczka, tutaj jest jeszcze lustereczko, mebelki, no mistrzostwo świata po prostu. No jak to fajnie wygląda i naprawdę się czuję, jakbym był, kurde, w domu. No. No i wchodzimy do tego pokoju, kurczę, mojego, mojego. Tutaj mam moje, moje łóżko, które nie, niedługo będę zmieniał, bo jest stare i niemodne, a ja chcę modne i nowe. Oczywiście pościel i mebelki, szafa na telewizor, komoda. No i tak to, kurczę, wygląda. Poczekajcie jeszcze, jak to w nocy chcę z-, obczaić. Time set night. Boże, i to jak się odbija, księżyc się odbija, tutaj to się odbija. To jest coś pięknego ten R T X. No taka technologia, że ła. Nie, chyba kurde tutaj zbytnio też dużo się nie, nie zmieniło, bo akurat ta część jest cała, że to tak ujmę, pod przykryciem, więc mało z tego kurde światła i tak tutaj wchodzi, ale no... No fajnie to wygląda, o jak się odbijają światełka tutaj, no, no mistrzostwo świata, kurczę, jak graliśmy na, y, ty, na, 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 na naszym serwerze horsemanowym, to ten, ta imitacja R T X-a, ten texture pack plus shadery, to, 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 no to nie jest to, to, to jednak musi być, kurde, R T X-ik taki, kurczę, z krwi i kości, nie? Fajnie to wygląda, fajnie, naprawdę. No, a jeżeli wy też chcecie sobie za-, zagrać w betę, to ona jest chyba teraz darmowa dla wszystkich posiadaczy R T X-ów oczywiście, to znaczy dla wszystkich, wszystkich, ale jeżeli macie R T X-a, to macie też bardzo fajne ray tracingi tutaj. No, a z góry to wygląda bardzo brzydko, Bar-, bardzo brzydko to wygląda, ale w każdym razie i tak czuję się tutaj, jakbym był w domu. Autentycznie wchodzę i tak mówię, o cholera, to wygląda jak u mnie. Dobra, kochani, w każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Prawdę mówiąc, nie wiem, ile z tego zmontuję, ale nagrywam to pięćdziesiąt minut. Budowanie jest jednak czasochłonne. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Eluwa, ła.